Cześć, witajcie moi drodzy widzowie. Witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Let's Play Minecraft. Yy, tak, widzicie w mojej dłoni diamentową łopatę. Tak, diamentowa łopata. Skąd ja wziąłem diamenty? A więc zrobię, dokończyłem już kopalnię, teraz właśnie pójdę wam ją pokazać. Yy, I wyruszyłem na poszukiwanie diamentów. Znalazłem diamenty. Ogólnie znalazłem ich sześć, tylko siedem, siedem, siedem. Tylko że y, zrobiłem sobie takie pomieszczenie tam, gdzie odłożyłem na chwilę tam itemy w kopalni, tam głęboko, głęboko pod ziemią w jakiejś jaskini i z-, niestety je zgubiłem, zgubiłem drogę do tego, ale znalazłem potem jeszcze trochę diamentów, więc y, no, mam, miałem pięć diamentów, przyniosłem tutaj do domu. Tak jak widzicie, właśnie wygląda moja kopalnia, tutaj zejście do sam, na sam dół, wszystko obrobione cobblestone'em. Tutaj mamy poziom sześć, bo, sześć, bo tutaj dalej już się nie da dokopać bez bedrock. Tutaj taka czarna dziura jest. I tutaj jest właśnie na poziomie dwunastym są takie, będą tego typu mm, szyki jakby. Tutaj będzie, tutaj jest, będzie jeszcze tak wykopany i tak dalej, żeby tak, tak się najlepiej szuka diamentów, tak jakby w kratkę. To jest najlepszy sposób. I tak wygląda to ogólnie to wszystko. Mm, w kopalni kopiąc, mm, zdobyłem bardzo duży level. Bardzo duży naprawdę. Miałem chyba trzydziesty któryś sa-, sam kopiąc, plus zabiłem jeszcze jakieś tam potwory, znalazłem pełno spawnerów tych pająków, co trują, choć mnie w ogóle nie truły. Mm, ale, y, tutaj wyruszyłem na polowanie i chciałem, już miałem czterdzieści, czterdziesty pierwszy level. I chciałem dobić tego czterdziestego już drugiego levelu, pójść po obsydian i sobie coś tam zenchantować po trochu, nie? Ale nagle na pustynię, gdy wyruszyłem, napadło na mnie, mm, pełno potworów, mobów i w ogóle. I tym sposobem mam level piąty. No niestety, ale... Mm, e, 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 ale, ale jest, nie jest tak źle, ponieważ już tutaj s-, dzisiaj wyruszymy sobie, tak sobie zaplanowałem na polowanie, tak na polowanie, na wszystko i nic, na wszystko i nic, o, tak, na wszystko i nic. Na razie sobie wyzeruję ekwipunek, jest teraz południe, więc mamy czas, żeby się uszykować. Tak właśnie wygląda moja zdobycz. Miałem tyle węgla, tyle żelaza, y, lazur, lapis lazuli, czerwony proszek. Mało jakoś, tak? Nie wiem czemu. Sztabki złota i cztery diamenty. I tutaj mam strzały. Mm, strzały mi się na pewno przydadzą na dzisiejsze polowanie, więc, y, musimy sobie tu wszystkich strzał. Mam teraz mało. Mało, naprawdę mało mam, chyba nic już więcej. Bo straciłem to wszystko na tej walce i ten level tak czy inaczej, tak czy inaczej, tak czy inaczej straciłem, więc dupa.
Nam się przyda, chlebek nam się przyda. I przyda nam się jeszcze jeden patyk i dwa diamenty, bo zrobimy sobie diamentowy mieczyk. Mm, patyk. Tutaj mamy patyk. O, diamentowy miecz. Tak, to jest coś. To jest coś. W taki sposób. No i tutaj będzie chlebek. Tu będą pochodnie, tutaj będziemy mieli strzały i łuk. Łuk sobie także wezmę ten. Tutaj, tutaj mam takie rzeczy. No i myślę, że na polowanie to raczej byłoby wszystko. Zresztą wezmę sobie jeszcze jedno jabłuszko tutaj, albo z, w ogóle teraz sobie zjem dwa chlebki i jedno jabłuszko. O, i tak. Mm, I przyda nam się też zbroja. No, dlatego bierzemy sztabki żelaza. Tu i robimy zbroję. Buciki, mm, czapeczka, napierśnik, pierśnik, o tak. I spodnie. I straciliśmy tym sposobem trochę żelaza, ale cóż, przyda nam się naprawdę. Przyda nam się taki ubiór. O. Yy, I tak, wyglądamy już tak. Diamentowy miecz, tak. Jeszcze jakby wszystko to miał zenchantowane, to bym naprawdę był men, pro men. Jeszcze muszę się zapoznać dokładnie z enchantowaniem, żeby sobie wszystko dobrze zenchantować i w ogóle. Dobra, teraz mamy tutaj północ, a więc pokażę wam jeszcze w domku, bo w domku też coś robiłem, ale nie tak za wiele. A więc tutaj, o, jak widzicie, mam to, to już widzieliście i tak dalej. I tu mam zejście tutaj do piwnicy, tak? I tutaj będzie, będzie magazyn. I tutaj mam o, dwa, dwa zombiaki sobie. Tutaj wykopę to na kształt ogólnie domu, a następnie zrobię, jak jest dom, mm, o powiedzmy, dom jest tu, tu i tu, tak? O, w taki sposób. Więc wykopę sobie jeszcze to, ten kwadrat jeden i będę miał już taki kwadrat cały duży. I w ten sposób właśnie będzie wyglądała cała ta tutaj piwnica, ten magazyn. To znaczy ma-, to wszystko nie będzie na pewno magazynem, tylko część, ale na przestrzeni będzie dużo, więc coś jeszcze tu wykorzystam. Robiłem też coś na pierwszym piętrze, a więc wchodzimy i zrobiłem telewizor, plazma pięćdziesiąt cali, sześćdziesiąt cali, trzy D, podłączenie do internetu, do komputera w ogóle. Tak, Mega Pro kanapa miękka, tutaj głośniki, kino domowe, jeszcze poustawiam to tutaj i tutaj, bo tak są cztery głośniki, ja nawet tak mam w realu, ha, ha, ha. Ale dobra. Mm, zrobiłem też tutaj o ścianę, tutaj obraz jakiś wziąłem, żeby to nie było tak pusto. I zrobiłem tutaj taki pokój, pokój mój. Tutaj jest komputer, tam jest łóżko i takie szafki nocne i telewizor. Tak, porno, ale oglądam, ponieważ tu są, o, goli ludzie naprawdę. Goli, nikomu nie mówcie. Tutaj taka skrzynka dla ozdoby, żeby była inna. Się zastanawiam, czy nie zmniejszyć sobie trochę tego pokoju, ponieważ Coś tutaj, nie wiem co na środku wziąć, bo tak to jest tak pusto strasznie. Ale nie wiem, dajcie w ogóle mi pomysły, sobie coś tam na internecie jeszcze popatrzcie w ogóle. I zobaczymy, jakoś to będzie. Mm, tutaj, tutaj nic nie robiłem i nie mam jeszcze pomysłu, więc jak macie pomysł, co tam zrobić, to też piszcie. Teraz wychodzimy sobie na dwór, mamy szósty level, teraz byliśmy na tych zombiakach. Ha. Teraz obiecuję sobie, sobie, że jak wbiję czterdziesty level, to pójdę. W ogóle nie, nie, nie wiem, czy nie lepiej byłoby, jakbym teraz po prostu zrobił sobie diamentowy kill-off. Kurde, kurde mol. Coś mi się tu nie pasuje, dlaczego? Tak. Mogę nie robić tego diamentowego miecza, bo tylko diamentowym kill-offem się da wykopać obsydian, kurde. Ale dobra, dzisiaj wbiłem sobie tam pięćdziesiąty level i jeszcze tam kiedyś pójdę, be-, bezpiecznie sobie wykopę obsydian i zrobimy sobie do enchantingu, ok. Tam zachodzi słońce, ale mm, chciałbym, żeby to słońce zaszło i było szybciej tam. A więc teraz zrobię takie małe czary mary. I tada, słońce jest już tutaj. Teraz czekajcie, muszę sobie zamknąć ten komunikat. Tak. Moja magia jest potężna, więc nie za-, nie zadzierajcie ze mną, tak. Umiem sprawić, że słońce się przesuwa, więc już cięższych rzeczy chyba zrobić nie można. Mm, okej. Naszym miejscem, na którym będziemy najwięcej teraz expić, będzie pustynia. Pójdziemy na pustynię, ponieważ tam się dużo spawnuje mobów i tak dalej. Yy, dużo się mobów spawnuje, tutaj chlebka sobie zjemy. Mam chleba dużo, więc nie żałuję tak na pół tego paska głodu. Tak, tutaj wam może pokażę, to są chyba te dziury. Tak, nie, nie, tak, tak, nie, czekajcie. Czy te, tak czy inaczej gdzieś tu były te dziury, co zginąłem, to jest, nie, to nie jest to. To znaczy, tak, to było trochę lekkie wgłębienie, ale ono się powiększyło właśnie, gdy wybuchł chyba ten creeper. Tak, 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 tak. Tam w ogóle wiecie, że jest niedaleko mój spawn? Bo ja ogólnie, zaczynając tę mapę, gdzieś to obkrążyłem, tam taki las był, no nie? I tam, idąc tam, przez te góry zobaczyłem i poszedłem tutaj. A tak naprawdę miałem taką ukośną, prostą z drogą tutaj, do tego mojego miejsca w domku, ale tak, takie są, tak się okazuje. Ogólnie tu się au, spawnuje bardzo dużo pająków. No, nie bij mnie. Ja cię mam bić, a nie ty mnie. Mm, kurczaczek, ty możesz mi przeszkadzać. Możesz mnie zmylić. Fuck, o, szkielet już, tak. Szkielet nam się przyda postrzały. No i jest, mam tarczę, mam obronę. No i co, podskoczysz teraz? Jełopie jeden. O, jak ładnie, o, jak headshot. Headshot zombiakowi dał. O, strzel, cho, cały czas mi podskakuje znowu. Może to i dobrze, ponieważ walę cały czas kry-, krytyki, ale... Okej. Mm.
Już trochę, moje, moje, moja zbrojka jest już wykończona lekko. Leciutko, bardzo leciutko. O fuck. Creeper. Tak, tutaj zaskakują nas ciągle creeper. Tak, z tego, z diamentowego miecza chyba dwa razy wystarczy creepera walnąć i już. Mam osiem strzał. Creeperów zwykle właśnie załatwiam. Dlaczego ja mam trochę zużyty łuk? Skąd ja go mam? Szkieleta? Szkielet go wykończył. I teraz headshot. O fuck. Headshot, tak. I temu tak samo headshot. Headshot. I... I... O. Poszedł sobie. Poszedł. Poszedł, no i co? Już po tobie. Giń. Giń, zgiń marnie ty. Łajzo jedna. <laughs> Tam mam Endermana. Endziu. Edziu, jakbyś tu mógł na chwilę wstąpić, bym cię poprosił. Ładnie, o, szkieletów mam pełno. Edzio. Nie, zombie nie przeszkadza, ja tu mam, mo-, chcę zmolestować. Y... O, fuck, mój, wyrzuciłem mój diamentowy miecz. I nas bije coś, coś dużo nas bije tych mobów. O fuck. Nawet nie wiem, czy nie lepiej sobie radziłem tutaj na mapie z graczami. Potwory są lepsze od graczy. Nice. Nice dla was, potwory. Jesteście dobrzy. Jesteście bardzo dobrzy. Wiedziałem, że wybuchnie, bo nie mogłem się jak zwykle ruszyć do przodu przez tego jebanego Minecrafta. Trzy. Trzy razy trzeba wziąć. O dziesiąty level. Okej. No jak strzelasz, ty baranie jeden. Mamy, mamy strzały, mamy strzały. Tam doświadczenie. Ja chciałem iść do Endzia, a nie do was. No. Endziu, chodź, chodź, chodź. Zrobimy bara, bara małe. Okej. Mm, okej. Pójdziemy sobie teraz tam, w tamtą część pustyni. Tam jest zombie i trochę pająków. Kiedy, bo, kiedyś jak właśnie tu expiłem ostatnio, to sam, bez nagrywania, to to było pełno pająków. To było pełno pająków. Właśnie tu się mówię, dużo bardzo pająków, strasznie expi na pustyni, ale super. Pająki dają chyba najwięcej expa, tak mi się bynajmniej zdaje. To jest tylko moje doświadczenie, moje domysły, moje przeczucia na ten temat. O, pajęczyna miał na głowie. Ach, ach te zombie, ach te zombie. Mm. Całą noc mam tu zamiar przetrwać. Nie wiem, ile trwa noc w Minecrafcie. Ale uda nam się przetrwać, tylko... Bo mi się zawsze udaje przetrwać, tylko nie wtedy, kiedy mam czterdziesty level. Zawsze ten czterdziesty pierwszy level, czterdziesty to jest ten, yy, ten okres taki mniej więcej, gdzie jak mam ten level, że mnie zabijają cały czas. No.
Coś chciał. Chcesz zobaczyć, jak się strzela? Tak się strzela. Mm, okej. Teraz w ogóle w tej wersji w, w, y, wyszło coś takiego jak, że można naprawiać ten mieczyk i tak dalej, więc jak sobie zenchantuję miecz już ogólnie y, y, bardziej się wa-, w-, niby opłaca, że jak mam cały s-, rozwalony już diamentowy prawie miecz, to że muszę parę diamentów, jakoś cztery, pięć, żeby on c-, cały się tak jakby odrodził, czy coś na stylu, no cztery jakoś tak. To wi-, no widzi się, że o, opłaca mi się bardziej zrobić nowy miecz, tak? Bo dwa tylko diamenty pójdą, ale kiedy zenchantuję ten miecz, powiedzmy na pięćdziesiąt, bardzo dobrze będę miał dobry miecz, to się takie już coś opłaca, takie, takie robienie czegoś takiego to się opłaca. I znowu chodzę do tyłu, jak ja tego nienawidzę. Najgorzej jak w-, z creeperem walczę. Okej, wbiliśmy sobie już taki levelek. Nie zbliżaj się do mnie. Won. Mhm. Okej. Zombie mi tu przeszkadzają. No rozjeb ich, tak. O fuck. O no nie, ta pustynia zostanie zmasakrowana tak naprawdę. Tam mam jeszcze jakieś kuleczki doświadczenia nasze. Padny szkielecie. Nienawidzę szkieletów, a najbardziej... No, nie mogę się ruszyć! Ja pierdolę. Kurwa, walną ci? Przypierdolić ci? A ty czego się gapisz? Jeszcze nie zginąłeś? Masz mie- z miecza. Piasku mam na szczęście dużo bardzo. I kaktusa. Założę sobie tu linię obronną i nie będziecie się mogli przedostać w pacani. O, w miecz uderzył. I tym sposobem mm, strzała się odbiła. No i co? LOL! Rozwaliłem go! Fuck! Okej. Muszę się po prostu opanować i uspokoić, bo tak to nic nie działa. Jestem na pustyni, samotny, bez niczyjej pomocy. Tam mam y, creeperów. Okej. I tak powoli trzeba po prostu ich tu zabijać. Pozabijać. I już nie mam strzał. To nie jest dobrą wiadomością dla mnie. Ale sobie zenchantuję miecz, to, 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 to już wtedy nie będzie przeprośnie. To ty już będzie naprawdę. A ty... No ja pier... Lol, ile mam strzał?
Fuck! Ta pustynia, nie wiem, jak nie nagrywałem, to było wszystko dobrze, to było bardzo dobrze, ni, żadny, żaden creeper mnie tu nie atakował. Ani nic. A teraz? No lol, patrzcie. Ja nawet nie puściłem z myszki tego, a to mi, on, on, ta strzała mi już mi leciała. Jest taka wersja tam, jak tamta, czekajcie. No da się, nie wiem, o co chodzi. O! Stado pająków. Ja was tu, moi kochani drodzy, rozpierdolę, że tak grzecznie się do was wyrażę. Coś chciał. No, idą, idą sami do mnie, chcą się poprzytulać. Ja was tu poprzytulam. Czy jeden level? No, dwudziesty. Ty, tak ty. Mogę się, gdybym się mógł ruszać i mi się nie robiło takich błędów, że chodzę nie wiadomo gdzie, to bym tych wszystkich tu powybijał bez problemu, tylko że te, przez te błędy wszystkie tak mi się dzieje. Przez te wszystkie błędy tak robię. Popełniam błędy przez błędy po prostu. Dwie strzały. Nie mogę chybić. Już cię zabiję, dobiję cię tym moim mieczem. No fuck! Abym go dobił! Mam nadzieję, moja nadzieja tylko w pająkach i creeperach. Na dobicie dwudziestego levela. No proszę, pajączki. Chodźcie. Kolejny odcinek poświęcę załataniu tej yy, yy, rozwalonej całej tego yy, pustyni. No. Jeszcze jeden mob. Mi wystarczy jeszcze jeden pajączek. Tam, tam, tam jest pajączek, tak. Tylko nie zniknijcie, proszę. Chyba tam, tak, tam jest pajączek. Nie przewidziało mi się chyba. Nie, już mam zwidy. To piasek. Ale creeper? Może jakiś creeper? Może jakieś coś? W moim domku, w piwnicy może coś się zespawnowało. Proszę, proszę, proszę. A tu creeper i boom. <laughs> Nie ma nic. Fuck. Może na drugim piętrze? Nie ma nic. Na, pier na pierwszym. Okej, dobra, z tym powiedzmy prawie dwudziestym levelem kończymy dzisiejszy odcinek. Zbroja jeszcze jest trochę w dobrym stanie. Ja sobie wyruszyłem jeszcze parę razy na polowanie i na poszukiwanie jeszcze raz diamentów, a na dzisiaj to byłoby wszystko, a więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Na razie, cześć.